Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Myślę, że jest to świetny moment, żeby zrobić Overwatcha. Te kilka tygodni po ostatnim update'cie, w którym CSGO przestało być pełnoprawną grą free to play. Tak, jak gdyby za Prime'a teraz musimy zapłacić, za chwilę jeszcze sobie o tym pogadamy w odcinku i sprawdzimy, czy jakkolwiek sytuacja w postaci demek się zmieniła, czy jakiś rodzaj cheaterów będzie inny, mniej spinbotów, więcej spinbotów, czy w ogóle sytuacja się jakoś poprawi. Możecie też pisać w komentarzach wasze ostatnie odczucia z gry, czy sytuacja się trochę poprawiła na matchmakingach, czy nie. No a my przechodzimy do pierwszego demka. Pan podejrzany z jakimś skinem do M4 i leci na bunny hopie. No już przez chwilę myślałem, że może jak jakiś taki skin z naklejkami dostaliśmy, to będzie jakaś mała zmiana, ale póki co pierwsze demo wygląda mniej więcej identycznie jak większość wcześniej, także nawet tutaj z wami teraz no, nie pogadam za bardzo o temacie tego odcinka, ale no spokojnie, jeszcze wiele, wiele demek przed nami, bo myślę, że coś takiego nie ma co oglądać, nie mamy wątpliwości. No to czas na drugie demo, mapa Inferno. Omawiając tego typu tematy, zawsze muszę mieć na uwadze, że część z was może grać w CS-a. No to jest raczej niemożliwe, żeby zrobić na takiego bunny hopa naturalnie, sami z siebie. Część z was może grać CS-a 5 lat, 10, 15, 20, a niektórzy parę miesięcy i może nawet nie pamiętają, że kiedyś były czasy, kiedy CS nie był darmowy, ale jak najbardziej przez zdecydowaną większość czasu swojego istnienia Counter-Strike nie był darmowy, tak? I teraz niedawno w pewnym sensie Valve troszeczkę, powiedziałbym, przyznało się do porażki, że nie do końca sobie poradzili z tą sytuacją, że gra jest darmowa, ale w pewnym sensie też bardzo fajnie z tego wyszli, z tego wybrnęli. Znaczy, o czym do końca tutaj chcę teraz powiedzieć, tak? Problem free-to-play gry zrobił się na tym, że pojawiło się cheaterzy swoją drogą, tak? Jeszcze o tym pogadamy. Ale pojawiło się sporo takich kont botów, kont, które farmiły dropy na serwerach, tak? Żeby zdobyć jakieś na przykład najnowsze skrzynki, które były drogie, czy jakieś inne skiny, czy coś takiego. W ogóle pełnych meczów, gdzie 5 botów na 5 grało ze sobą. Te konta zdobywały rangi, zdobywały status Prime, który później był sprzedawany, tak? Dużo, dużo taniej niż mogliśmy to kupić w CS-ie. Kont, które potem dzięki temu mogły robić Overwatcha i zaczynały, te boty zaczynały niszczyć ten system, zalewać masową ilością różnych podejrzanych, różnych złych ocen po prostu, tak? I gdzieś tam psuć ten system od środka i I fakt, że coś takiego wszystko było możliwe, powoli sprawiło, że ten darmowy CSGO no, zaczął troszeczkę przeszkadzać i zaczął tutaj troszeczkę psuć. Stąd taka, a nie inna reakcja Valve właśnie kilka tygodni temu, żeby Prime był płatny, ale no on tak gra cały czas, ja tak oglądam, nie? On wygląda, że cheatuje, zresztą ten bunny hop na początku to jednak nie pozostawiał, myślę, wątpliwości, ale tak jeszcze patrzy, nie? Na pewno jest to ciekawsze to, co on robi, niż patrzenie na spinbota, nie? Natomiast całkiem ciekawie z tego wyszli, że no, na razie się nie rusza, nic nie robi. Że dalej gra jest w pełni darmowa, czyli możemy zrobić wszystko, instalując sobie CS-a, pograć w każdym trybie, skrzydłowy, turniejowy, Danger Zone, mapy z warsztatu, serwery społeczności, możemy sobie wejść ze znajomymi, coś tam porobić, nie? O, chyba już się teraz wkurzył. Leci na maksa, z Glocka będzie teraz strzelał buły. Natomiast jeśli chcemy mieć rangę, jeśli chcemy zdobywać expa i poziomy, jeśli chcemy zdobywać dropy, to musimy kupić Prime'a i co za tym idzie, żeby robić Overwatcha również, to musimy kupić Prime'a. Na darmowym koncie nie będziemy mogli zrobić Overwatcha, bo nie będziemy mogli zdobyć rangi, a potrzebny jest tam chyba Gold 1, żeby móc zrobić Overwatcha i ileś winów, czy ileś godzin, nie, chyba ileś winów jeszcze turniejowy, nie? Nie pamiętam do końca. Nie pamiętam do końca, jak to wyglądało. Bardzo, bardzo dziwne demo. Z jednej strony ten bunny hop tutaj jest nie do ukrycia, bo to nikt w ten sposób nie zrobi tylu z rzędu płynnych skoków w ten sposób jak on. A z drugiej strony, no niby zabija ludzi, ale co jakiś czas ginie. Pyk. No tutaj on wie doskonale, że on tam jest, ale tak próbuje udawać, rzuca niby gdzieś tam granaty, to nie jest taki zupełnie perfidny gościu. Parę razy miałem wrażenie, że ma aima. Parę razy miałem wrażenie, że nie. Jakby nie obchodzą go inne pozycje. No, to nie może być aima, nie? Jak nie trafił takich strzałów. Ale o, widzicie, też nie trafił. Teraz walnie strzała przez smoła, nie. <laughs> No, próbuje się kryć, nie? Niewątpliwie. W tej chwili zaznaczę te zewnętrzne dodatkowe wspomaganie i zaznaczę mu wallhacka, ale aima tutaj nie widzę. Także na pewno chociażby już to demo to jest ogromny postęp do tego, co widziałem przed tym update'em, gdzie spotykałem po prostu spinbota jeden za drugim, gdzie odechciało mi się robić Overwatcha na jakiś czas. On wie, że on tu biegnie, nie? Już by dawno się przemieścił w poprzedniej rundzie pobiegł w ogóle dalej i zaczął robić coś innego, a tutaj mówi, poczekam na niego, aż się wychyli.
Także co, przewijamy, słuchajcie, mamy już pewien werdykt, mamy już pewną decyzję, co on robi. Zobaczcie teraz. Wie, że jest tam drugi, o! Nie chce się za daleko wysunąć, żeby ten z BS-a go nie zdjął. A z drugiej strony próbuje wychylić prosto w tego i teraz wychyli, teraz się cofnie, nie? No ale tak kombinuje, próbuje udawać, żeby nie zdobył bana, ale nie z nami te numery. Po zakończeniu tego ostatniego demka zdałem sobie troszeczkę sprawę, że odzwyczaiłem się od takich overwatchy dawnych, kiedy człowiek musiał się zastanawiać, spowalniać demo, może oglądać drugi raz, patrzeć na jakieś niuanse, czy ktoś cheatuje, tylko nie, tylko się włączało spinbot, spinbot, no cheatuje, spinbot, coś tam, nie? I naprawdę zapomniałem, że jeszcze Overwatcha można tak oglądać, że człowiek się zastanawia, coś analizuje. Tak jak na przykład ten tutaj teraz możemy uznać, że prefire'uje, a możemy uznać, że też cheatuje i widzi go przez ścianę tam, nie? Wcześniej widział i dlatego się cały czas patrzył, ale może dostał info od swojego sojusznika. Znaczy, no raczej nie, no raczej gość jest cheaterem, nie? Ale mimo wszystko już te kilka tygodni po update. O, tu nawet był taki lag, że w ogóle nie było słychać dźwięku wystrzału, jakoś ucięło. Jest ogromna różnica w porównaniu do tego, co oglądaliśmy wcześniej, kiedyś, a co mogę obejrzeć. Kolego, no w ścianę bić, w ścianę. Trzeba w przeciwnika strzelać, a nie w ścianę. Tak to się nie robi. No, pierwsze rundy jeszcze jak dostaliśmy, to jeszcze jakoś tak próbował udawać, a teraz po prostu tak na bezczela się chowa i próbuje się patrzeć wszędzie, tylko nie tam, gdzie jest przeciwnik. Żeby tak poudawać troszeczkę. No dobra, no wiemy, że to jest cheater. Także przewijamy demo i przechodzimy do kolejnego. Tyk. <laughs> Wiecie, gdy próbuję się tutaj postawić w sytuacji jakiejś zupełnie nowej osoby, to jest to dla mnie niewątpliwie plus, że gra jest darmowa, że mogę sobie wejść, sprawdzić ją, pograć we wszystko i podjąć decyzję, czy chcę wydawać jakieś tam kolejne, dalsze pieniądze. Z takiej perspektywy wydaje mi się, że jest to naprawdę fajna rzecz i powiem tak, można Valve krytykować za wiele rzeczy, naprawdę, za kto cokolwiek, kto co tylko chce, ale według mnie, no to też chyba kolega przez ścianę widzi, nie? Ale według mnie potrafią naprawdę znaleźć bardzo fajny balans monetyzacji gry, tak? No chodzi mi na przykład o to, że takie skiny, tak, które nie wpływają w żaden sposób na rozgrywkę, to nie jest tak, że kupujesz broń, która ma 5% lepszą celność niż jakaś inna, tak? To jest zupełnie tylko wygląd. Potrafią tę grę monetyzować w sposób, który nie rozwala rozgrywki w żaden sposób.
Albo na przykład fakt, że ta gra jest darmowa i możesz pograć we wszystko, czyli no nikomu, jak gdyby ktoś po prostu chce sprawdzić tę grę i spędzić miło czas, w żaden sposób to nie utrudniło, tak? Bo może sobie dalej grać te wszystkie tryby, dalej sobie może grać jakieś mapy z warsztatu, cokolwiek tam tylko chce robić, a jak sobie pogra już dużo i dojdzie do wniosku, że hej, fajnie, podoba mi się ta gra, chciałbym wiedzieć, jaką mam rangę, chciałbym rywalizować z innymi o rangę, chciałbym zrobić Overwatcha na przykład, no to sobie zainwestuję, kupię tego Prime'a. Także pod tym względem naprawdę wydaje mi się, że robią dobrą, dobrą robotę. Akurat w tym aspekcie, tak? Jakieś wprowadzili te płatne statystyki w postaci subskrypcji. Dla mnie gówno totalne, naprawdę, no nie wiem. No może część z was to kupiła z was i używa i dzięki temu ma jakieś lepsze statystyki, ale jestem bardzo ciekaw, jakby naprawdę udostępnili, jaki procent graczy z tego korzysta, nie? Ale z jednej strony myślę sobie, no jakiś syf, ale z drugiej myślę sobie, co mi to przeszkadza, że coś takiego w grze jest wprowadzone? Nic, nie? Więc ja to tak, więc się tym w ogóle nie przejmuję, nie? Ja to tak podchodzę do tego w ten sposób. Znowu jakieś dziwaczne takie demo dostaliśmy, ale powiem wam, że jest ogromny progres. Jest naprawdę ogromny progres i podoba mi się ten Overwatch, podoba mi się jako odcinek, jako demka, które dostajemy, jako teraz temat, o którym mogę z wami pogadać. To Aima też ma? Chyba też ma Aima, co? Trzy strzały, trzy głowy. Nie, więcej strzałów było niż trzy chyba. No tak to... No bo Wallhacka to jestem pewien już po rozgrzewce. Bunny Hop chyba nie do końca. O, ma jakąś czwóreczkę z naklejkami. Nie no, słuchajcie, jest taka różnica w jakości demek. Aż mam ochotę tego Overwatcha robić więcej i nagrywać go wam częściej. O, nie? No bo to nie jest floor watch, to nie jest floor watch. Nie biegają, nie oglądają podłogi. Na pewno jakiś czas minie od tego update'u. No te kilka tygodni już minęło, tak? Ale jakiś czas minie, że te stare konta, które zdobywały Prima za darmo, tak? Może jakoś tam powoli będą dostawały bana. Może jakoś tam powoli będą znikać z rynku, że tak powiem, tak? I jakoś tam ta płatna bariera, no na pewno jakoś tam kogoś zniechęci do zakładania nowego konta, do kupowania tego, żeby móc sobie pocheatować i z innymi rangami, tak? Jakoś to tam na pewno utrudni to i zmniejszy liczbę cheaterów. Śmiało dajcie znać w komentarzach. To śmiesznie wygląda. <laughs> Jak udaje, że go nie widzi. Śmiało możecie dać mi znać w komentarzach, czy coś się w waszych grach zmieniło. Nawet ja to pamiętam po sobie, gdy nagrywałem ostatnie miesiące dla was filmy. Naprawdę, Kilka filmów zrobiłem na zasadzie gram przeciwko cheaterowi, tu wchodzę od razu cheater, to było na moim standardowym koncie, gdzie to już tyle godzin, skinów, wszystkiego, że myślałem, że już coś takiego mi się nie będzie przytrafiało, a i tak na takie konta chamskich, chamskich cheaterów trafiałem. No, przyspieszam, bo tu o. On już nie strzela takich chamskich headów, no chociaż miał tą akcję tutaj na midzie najbardziej, co? Celownik mu latał po przeciwnikach. Widział ewidentnie parę razy przez ściany. 9-0 wynik, więc za bardzo nie ma o czym mówić. Banujemy kolejnego. Znaczy, no nie banujemy, tylko zgłaszamy, nie? A tego zgłaszam oczywiste celowania, oczywiste pola widzenia. Tutaj dam niewystarczające. Tym razem tak. Dust 2 po raz pierwszy. Także wiecie, w idealnym świecie oczywiście wolałbym, żeby gra była w pełni darmowa, żeby nie było żadnych cheaterów, żeby nie trzeba było kombinować z niczymś takim, Prime'em i tak dalej. No ale jeśli taka opcja ma sprawić, że jakiś tam komfort gry dla nas wszystkich, którzy już gramy, będzie lepszy, a wciąż będzie otwarta w fajny sposób droga dla nowych ludzi, żeby mogli rozpocząć swoją przygodę z tą grą, no to jak najbardziej jestem za takim rozwiązaniem. Nawet nie wiem, czy teraz zwróciliście uwagę, jak śmiesznie się obróciłem od tego flasha. <laughs> Miałem ochotę to zrobić za niego, nie? Ale nie wiem. Co to jest za demo? Terro dwóch stoi na respie. Jeden tu sobie puszuje longa. Pan podejrzany co chwilę zatrzymuje. Wybiega jakoś tak bez sensu. No chyba haks, nie? Ale czemu on co jakiś czas po prostu się zatrzymuje? Ma gdzieś celownik w ziemi, czy w ścianie. Potem chwilę biegnie, znowu się zatrzymuje. Ej, nie, poważnie, poważnie ja powiem, że nie wiem, o co chodzi. Znowu zrobi to samo? Czy on po prostu szuka po tych ścianach tam? Szuka po tych ścianach przeciwników? <laughs> No nie, nie. Stoi z tym mołotowem wyciągniętym, myśli 5 sekund co zrobić. A! Wylatuje przez drzwi, rzucam na respa. Tak jakoś intuicja mi mówi, że tam musiał być przeciwnik. Akurat to była jedna z najzabawniejszych akcji, jakie ostatnio na Overwatchu widziałem. To jest chyba gość po prostu, który niedawno zaczął grę. Może rozegrał, nie wiem, kilka godzin łącznie, może kilkanaście.
Kilkadziesiąt chyba absolutnie max. I za bardzo, za bardzo nie wie, co robić. Coś tam się porusza, wie, że można rzucić jakiś granat, ale mówi: kiepsko mi idzie, zabijają mnie wszyscy. To wezmę, pobiorę jakieś cheaty i im pokażę, że ja też umiem grać. Ale widzisz, nawet jak wiesz, że on tam jest za tą ścianą i go gonisz i strzelasz biegnąc, coś. Co to jest? Wszystkich wywaliło? Nie miałem jeszcze czegoś takiego nigdy w życiu. Ja wam mówiłem od początku, że to jest jakieś dziwne demo. Ale jaja. I wracają teraz. A on ma legitne 1v1? Jeśli takie dema mają się pojawiać po ostatnim update'cie, to możecie być pewni, że będzie częściej Overwatch. Że będzie regularnie. To mi się podoba. Jako do oglądania coś ciekawego, nie? Terro teraz awczą? To jest jakiś w ogóle serwer botów, mecz botów, czy jak? Wow. Oczywiste, oczywiste, niewystarczające. Chyba że no, użył zewnętrznego oprogramowania do celów inne. Nie, no ale nie mam pojęcia, czy to on jakoś ten serwer rozwalił, czy nie. Nie wiem, co tam się stało. Powiem wam szczerze, naprawdę mam różne jakieś tam podejrzenia w głowie, ale nie wiem, co się stało na tym serwerze, w tym demku. Natomiast jest to ciekawe. Dajcie znać, co sądzicie o tych wszystkich tematach, które dzisiaj poruszyłem. Jeśli chcecie, oczywiście w komentarzu. Zostawiacie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!